Szanowni Państwo, w tym pięknym nastroju zimowym, które nas otacza, chciałam życzyć z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności i do zobaczenia w nowym roku.
Życzę zdrowych, spokojnych, ciepłych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia.
Naszym studentom, doktorantom i pracownikom oraz wszystkim sympatykom Wydziału Architektury Politechniki Wrocławskiej składamy najserdeczniejsze życzenia zdrowych, wesołych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku.
Życzymy wszystkim pracownikom i studentom Wydziału Architektury po pierwsze dużo szczęścia i zdrowia w tym trudnym czasie, wspaniałego czasu spędzonego z rodziną, a tak samo cierpliwości w walczeniu z komputerami. Miejmy nadzieję, że w następnym semestrze wszyscy już zobaczymy się na Wydziale Architektury.
Życzymy wszystkim odpoczynku od ekranu. Od Teamsa, Zooma, Revita, Photoshopa, AutoCADa, Archicada i wielu, wielu innych.
Życzę słodkich świąt.
Wszystkim dyplomantom wytchnienia od pracy nad projektem.
And for our foreign students, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Well, at least better than the previous one. And besides that, I'm guessing that these past three months weren't that easy, so get some sleep, some extra sleep, get some rest, and, you know, leave the computer on the desk and have a good time.
An unsere ausländischen Studenten frohe Weihnachten, Gesundheit für die ganze Familie und ein frohes neues Jahr.
Wesołych świąt!